Perłowice. Tu mieszka mały GPlay. Pewnego dnia udaje się z kolegą do najlepszego zamku dmuchanego w mieście. Podczas zabawy znajdują tajne przejście. Postanawiają przez nie przejść. Zobacz ich przygodę i nie zapomnij zostawić kciuka w górę, a challenge na dziś to piętnaście tysięcy kciuków. Zapraszam do oglądania. Jeśli podobają Ci się moje filmy, nie zapomnij kliknąć subika z dzwoneczkiem. Dziękuję.
Siemaneczko, z tej strony GPlayek i słuchajcie, tak się składa, że czekam cały czas na mojego kolegę, żeby do mnie tu przyszedł, w piaskownicy się tu bawię, patrzcie, jaki ładny zameczek w ogóle y, ulepiłem z piasku i mam kamerę. Dzisiaj w ogóle nagrywamy vlogaska, vlogaska y, z parku, y, po prostu takiego zamku dmuchanego, y, gdzie można poskakać tak wysoko, tak wysoko będziemy latali normalnie w przestrzeń i super. Także jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, to musicie już teraz zostawić subika z dzwoneczkiem, kliknąć łapeczkę w górę i wbijać do sklepu e g play kropka p l po super ciuszki i gadżety, a do każdego zamówienia kolekcjonerska karta, która dostępna jest tylko do piątku, także wpadajcie. Gdzie on jest w ogóle ten cwaniak? Słuchajcie, ja nie wiem, ja chyba biorę tą kamerkę i zaraz po niego pójdę, bo po prostu no nie wytrzymam, nie, ty, tam go coś widzę, co on tam, co on tam kombinuje? O nie, ty kurde, ziomeczku, byłem już sam tam i ulepiłem zamek z piasku z nudów.
O, cześć, cześć! No, soki, byłem właśnie w pralni, musiałam odebrać gadki normalnie, wiesz, nieważne, słuchaj. Ale dzisiaj jest mega dzień, słuchaj, żeby przecież idziemy normalnie do tego zamku dmuchanego, jej!
No tak, idziemy, słuchaj, mam kamerę, także będziemy nagrywali tam vloga, vloga z całego dnia, już się możesz przywitać tutaj normalnie.
Ale fajnie. Cześć! Cześć, jestem, jestem Nubek i dzisiaj normalnie będę skakać w zamku dmuchanym, woohoo!
Dobra, także wyłączamy i dawaj, ej, oddawaj kamerę, to moja kamera.
Jej! O, i, ha, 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 mam twoją kamerę, ha, ha, ha.
Oddawaj, oddawaj, ej, cwaniaku jeden, bo, bo nie wrzucę ciebie na filmie, wytnę ciebie, wytnę ciebie zaraz.
Uuu, dobra. O, dobra, normalnie nie bądź taki. Dobra, to chodź, lecimy, co? Ja cię.
Dobra, dawaj, ja już się nie mogę doczekać, uwielbiam, kurczę, normalnie tam skakać i jak nagramy jeszcze z tego filmik, to już w ogóle będzie normalnie kozak, taki kozak, że to będzie masakra, co nie?
No, będzie mega normalnie super. W ogóle powiem ci, że podobno tutaj to jest najlepszy zamek dmuchany w całym normalnie mieście.
No to lecimy.
I w ogóle, no, chodź.
W ogóle ja słyszałem, że jest teraz za darmo wstęp, że burmistrz wszystkim dzieciom stawia za darmo, normalnie jest wejście i nie trzeba nawet nic płacić, co?
Wow.
<gasps> Jak się bawią, ty, ale tu nawet starsi są, co?
Ja cię, ja.
To nawet nie dzieci, tylko też starsi.
No.
Czekaj, ja gdzieś muszę kamer...
Ty, to kładź kamerę, kładź kamerę.
kamerę, kurczę, tutaj nie wiem, może popsuję. Ups, ty w kup... Ups, o nie, stary, to, tam są jakieś mechanizmy, uciekamy, uciekamy.
O nie, chodź szybko, szybko. U, G-Play.
Ja cię, o kurde, dobra, tutaj zamontuję kamerę. Dobra, jest.
Dobra, tutaj, o.
Siemanko, siemanko, jesteśmy na parku trampolin, patrzcie, jak wysoko skaczemy, kto wyżej skoczy, ten lepszy, nie?
Tak. U.
Kto wyżej skoczy.
Tak, ja pewnie, ja pewnie wyżej skoczę niż ty. Ty za założę się normalnie.
O, patrz, jak ja wysoko, widziałeś?
O ty, Jak fajnie!
Jupi! Woohoo! Widziałeś?
O nie, no widziałam, to, to ja też.
Widziałeś? Ty! A coś zobaczyłem tutaj. Ja nie mogę, ziomeczku. Co się tam dzieje?
No.
Co? Jak tam wysoko skoczyłeś?
Ty, tutaj coś jest napisane w ogóle, czekaj, weź tą kamerę i chodź tam zobaczyć do góry, bo tutaj coś jest w ogóle, czekaj.
Dobra, chwilka, biorę już tą kamerę. Wow, dawaj kamerkę, dawaj. O, stanąłem na kamerce, ha, ale jaja. Dobra, słuchajcie, także lecimy tutaj. Zobaczymy, co tu... Ty, kurde. Wow, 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 wow.
Udało ci się? Udało ci się? Jesteś tutaj? Oj, ej.
Jestem, jestem, słuchaj. Jestem tutaj.
Poczekaj, w ogóle.
Co tu jest napisane w ogóle? Tylko dla personelu. Zakaz wstępu. Co?
<gasps>
Zakaz wstępu? Ty, kurczę, a tam jest jakiś napis. Tajne przejście. Ty, tutaj coś jest. Ty, mam kluczyk, kurczę. Znalazłem ukryty kluczyk przypadkowo.
Ty, bierz.
<laughs> Ha, dawaj, Nubek.
Ty, ja cię, dobra, dobra, ej, ej, chodź, idziemy, jasne.
Tajne przejście tu jakieś jest. Idziemy odkryć je. Ty, tutaj są drzwi. Tylko dla personelu, a my jesteśmy z personelu przypadkiem?
No jasne, że tak, przecież nie widzisz, że tutaj ja się na wszystkim znam, słuchaj, my tutaj jesteśmy normalnie ekipa zamków dmuchanych i stwierdzam, że na pewno jesteśmy w personelu, o.
No to, no to wchodź pierwszy, Nubek, masz takie prawo.
Wow.
Ty, tajne przejście.
Ja.
Kliknij przycisk. Y, skocz wysoko. Ty, ale jak skoczyć wysoko?
To?
Ty, tu jest jakiś guzik w ogóle. Myślisz, że go klikamy?
Poczekaj.
Kliknąć go?
No, kli kliknij go, no, no.
Czekaj. Trzy, dwa, dobra, to klikam. Klik, klik. Słuchaj.
<gasps> Ty, patrz!
I co, coś się wydarzyło? Coś się stało w ogóle?
U góry nie ma, nie ma w ogóle y, sufitu, ale czekaj.
Ty, w ogóle jakieś cząsteczki zaczęły z ciebie lecieć i rzeczywiście ty, zniknął sufit. Ja nie mogę, słuchaj, to jest jakaś magia? Teraz mówią skocz wysoko, słuchaj, ja się trochę boję, wiesz?
Tak. To ja, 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 ja skaczę, ja skaczę, patrz na to, trzy, okej, dwa i jeden i wuuu!
No to dawaj. No. Ej, gdzie, gdzie on zniknął? Ty widzieliście to? Kurczę, ej, Nubek, gdzie ty jesteś? Gdzie on zniknął? Ej, chłopaku, chłopaku, wracaj tutaj szybko. Nie no, ja muszę po niego lecieć, słuchajcie, ja muszę po niego lecieć. Skocz wysoko, to jest jakieś tajne przejście. Dobra, także skaczemy wysoko. Uhu! A, o kurczę, gdzie ja jestem, słuchajcie? Jak, gdzie, gdzie jest Nubek w ogóle? Przeteleportowałem się w ogóle chyba do jakiegoś innego miejsca. Albo nie wiem, tak wysoko doskoczyłem, że chyba na inną planetę, słuchajcie, wskoczyłem. Naprawdę dziwna sprawa, ale podejrzane to było. Kurczę, gdzie ja w ogóle jestem? W jakimś ogromnym parku zamków dmuchanych. Tutaj wszędzie są normalnie zamki dmuchane, słuchajcie. Epicka miejscóweczka, normalnie z kolegami jakbym tutaj wbił, to przecież, nie no, marzenie, marzenie każdego nastolatka, kurczę, słuchajcie, naprawdę, naprawdę fajna sprawa, ale muszę znaleźć Nubka, bo ja się o niego martwię, zanim poleciałem i on gdzieś na pewno tutaj jest. Dobra, tu widzę trampolina, także skaczemy, woohoo, woohoo, ale zabawa, nie no, naprawdę, naprawdę przednia zabawa. Musicie koniecznie dać w komentarzu znać, jak wam się podoba. Jeśli wam się podoba, to napiszcie tak, podoba mi się, jeśli nie, to nie, po-, nie, nie podoba mi się. A my tutaj musimy przeskoczyć, tutaj widzę jakąś drabinkę, także hop i hop i kurczę, nie trafiłem, widzicie? Ty, ktoś tam jest, o nie, ej, Cześć, cześć, ty, kurczę, widziałeś mojego kumpla Nubka?
O nie.
Ej, ej, nie, nie spyrgaj mnie.
Ty! Nie!
Ej, przestań, ziomeczku.
Ty! Ja cię! Następny przyszedł normalnie. Tak, widziałem twojego kolegę. No, a to jest twój kolega? O, normalnie ty.
Ty, czekaj, czekaj, jak ty fajnie wyglądasz. Poczekaj chwilę, ja to muszę nagrać. He, patrzcie, patrzcie, kogo znalazłem, jakiegoś dziwnego kolesia, co wygląda, ty jak balon wyglądasz, widać tu taki sznurek.
No, no.
Ty jesteś napompowanym balonem, ha.
No. No bo ja, no ja, ej, nie śmiej się ze mnie, słuchaj. Ja jestem mieszkańcem, ty znajdujesz się teraz w takim ogromnym zamku dmuchanym, a my teraz jesteśmy wielkości normalnie mikroskopijnej, rozumiesz?
No fajnie, fajnie, słuchaj, tyle, że ja przyszedłem tutaj uratować mojego przyjaciela Nubka i chcę stąd uciekać z powrotem, słuchaj.
O, ty.
Powiedz mi, gdzie on jest i ja go normalnie chcę wziąć i zwijać, rozumiesz?
To, ten, ten, chcesz, chcesz go wziąć, ten twój nubek, to wiesz co nam zrobił, tutaj przyszedł ten e, bezczelny, nie, niefajny normalnie i zniszczył nam nasz normalnie procesor głównego zamku dmuchanego tutaj. Patrz jak to wygląda teraz, patrz co on zrobił.
Co ty, już szkód narobił? No jak to? Przecież ja niedawno, słuchaj, zanim tu skoczyłem, niemożliwe, że on w tak krótkim czasie już wam tutaj... A co on robił? Korzystał z tego, skakał sobie tutaj, czy co?
Tak, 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 skakał normalnie sobie, my sobie śpimy, a ten sobie przychodzi, skacze sobie i jeszcze nacisnął przez przypadek taką dźwignię autodestrukcji i zniszczyła nam ona główny procesor zamku dmuchanego i teraz go nie wypuścimy, on tutaj, nie wiem,
Jak to się stało? Kurczę. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Słuchaj, ja nie wiem, może kurczę...
w naszym więzieniu tutaj leży tam i teraz słuchaj, wiesz co, siedź tutaj, usiądź tutaj w tej właśnie chwili, tutaj, proszę, tutaj, o.
No, dobra.
I ja tutaj idę po normalnie moją ekipkę i zobaczymy, co z wami zrobimy, bo jesteście niemili, niefajni, przychodzicie nam, niszczycie wszystko, idę, rozumiesz? Siedź tutaj i się nie ruszaj.
Dobra, człowieku, daj spokój. Balon mi będzie jakiś rozkazywał, co ja mam kurczę robić. Ja będę sobie robił to, na co mam tylko ochotkę, słuchajcie. I on powiedział, że tutaj gdzieś jest nubek, także ja muszę szybko. Ale co on tu narobił w ogóle? Tyle szkód w tak krótkim czasie, przecież niedawno tutaj przyszliśmy. Ty, tu jest jakieś więzienie, może on tutaj gdzieś jest. Nubek, nubek, ty, patrzcie. Leży tam biedak, ty mu się krzywda stała, oni mu krzywdę zrobili. Nubek, nubek, budź się, kurczę, przyjacielu mój. Przyjacielu, kurczę, co jest z tobą? O nie, ja słuchajcie, muszę tutaj, nie wiem, wyjść jakoś bokiem, tędyk, nie wiem, potrzebuję jakieś bloki. Normalnie weźmiemy, o nie, o nie, y, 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 kwiatka dla ciebie zebrałem, proszę, to dla ciebie, słuchaj, tak.
Co ty, co ty robisz? Tak? O nie, ty chcesz, chcesz normalnie wziąć tego nubka i chcecie uciec, tak? Od naszego normalnie, ty, zniszczyli się nam zamek, nie, no, że tu to jeszcze chcecie tutaj narobić szkód.
Nie, nieprawda.
Tak, to sam pójdziesz normalnie do więzienia. Trzy, dwa, jeden.
Ej, co ty kombinujesz? O.
Dawaj.
O kurczę, co tu się dzieje? Ej, gdzie ja jestem? Co zamknąłeś mnie? Za co? Za co, cwaniaku? O co ja ci zrobiłem?
Jak to za co?
Co balonie jeden?
Ja nie wiem, słuchaj. O, ty jeszcze do mnie balonie mówisz. Co z tego, że wyglądam jak balon? Może jestem balonem, ale ja mam swoje uczucia. Powiem ci tak. Jesteście zamknięci tutaj, rozumiesz, w naszym tutaj zamku dmuchanym i nigdy stąd nie wyjdziecie, bo z... O, Co?
Wypuść mnie, bo to wszystko nagram, słuchaj, i pójdę z tym na policję, wszystko powiem wam, że więzicie biedne dzieci.
O ty! Tak, i co?
Ja chodzę, kurczę, do szkoły, jak, jak, jak mama mi, mi się...
Co, co oni zrobią? Idę.
Nie, no dobra, idź sobie, idź sobie, wszystko nagrane.
Idę.
Widzieliście? Zamknął mi jakiś balon normalnie w więzieniu, jestem za kratkami. Mamo, mamo, jeśli to oglądasz, to słuchaj, ja tutaj czekam na ciebie, aż mnie uwolnisz, bo ja nie wiem, co ja mam zrobić tutaj, nie wiem, może wyskoczę tędy jakoś. Ty, słuchajcie, kurde, tutaj nie ma jak wy wyjść, no masakra, ale są trampolinki, ty, mogę sobie poskakać, jest ubikacja, okej, może się... O kurczę, prawie normalnie się tutaj zapadłem. Za mały chyba jestem tutaj normalnie na tą ubikację, ale ej, kurczę, chłopaki, chłopaki, wy jesteście małe, w moim wieku jesteście, balonki, balonki, słuchajcie, e, weźcie mnie tutaj, uwolnijcie, wypuśćcie mnie stąd, ja jestem waszym, waszym kolegą, wiecie?
Tacie! No. Jak to, słuchaj, ale y, nie wiem, słuchaj, nie wiem, czy cię wypuścimy. A co ty, ty, a ty zostałeś tutaj, dlaczego teraz zamknięty zostałeś? To dlaczego?
No słuchaj, ja nic nie zrobiłem, ja tylko ogólnie odpowiadam teraz za mojego kolegę, który zniszczył wasz głupi jakiś procesor, słuchaj, pomóżcie mi, ja nie wiem, ja, ja mogę zrobić wszystko.
<gasps> No dobra.
Tylko... O, serio? Mogę już wyjść i mogę uciec stąd?
No, nie!
Mogę zwiać?
Kamerę weź sobie po pierwsze, bo zapomniałeś chyba.
O kurczę, dzięki, że mi przypomniałeś, ja jestem roztrzęsiona, to wszystko się nagrywa. Słuchajcie, balony do mnie gadają i normalnie przyszły mnie uwo- uwolnić, ale ja, ja normalnie nie wierzę, co tu się dzieje.
Ej, wiesz co?
Ej.
Słuchaj, y, powiem ci tak, ogólnie, no, y, żeby stąd wyjść, musisz po prostu, y, no, jednak otrzymać zgodę tego głównego balona, którego spotkałeś. A słuchaj, y, ale wiesz dlaczego? Bo dlatego, bo musisz naprawić nasz główny procesor. Jak go nie naprawisz, nie, nie weźmiesz go- tego głównego y, zamku, nie naprawisz, to po prostu nie wyjdziesz.
Dobra, naprawię. Ja naprawię za nubka wszystko, tylko musicie go wypuścić, słuchajcie. Ja, ja, jak ten procesor zdobyć w ogóle, co?
No słuchaj, właśnie, wiesz co, powiem ci, ale pod jednym warunkiem. Po pierwsze, y, poskacz ze mną, bo tutaj się fajnie skacze, ale po drugie, wie...
No mega! Jaki ogromny, kurczę, taka ogromna trampolina. U nas takich normalnie nie ma, nigdy w życiu takiej ogromnej trampoliny nie widziałem, super sprawa. No to jak się dogadamy, co?
Ale słuchaj, musisz normalnie, wiesz co musisz zrobić? Musisz po prostu ze mną wygrać w takich normalnie zawodach. Chodź tutaj.
Dobra, idę, no.
I weź sobie łódeczkę po prostu i czekaj, ja tutaj może rzucę łódeczkę. O, wziąłeś sobie już.
Dobra, mam.
No i słuchaj, y, ty- tutaj będziemy się ścigać. Czekać tutaj na mnie ziomeczki, a my się tutaj pościgamy. I ty normalnie jak tutaj do mety do, do, dojedziesz pierwszy, to wygrywasz. No i słuchaj, ja ci powiem, jak masz zdobyć ten procesor, dobra?
No dobra, słuchaj, to odliczaj, odliczaj.
Dobra, to trzy, dwa i jeden!
Dobra, lecimy, słuchajcie, lecimy.
Woo! O!
O kurczę, ale drift, ale na drifcie wjechałem. Uhu! Proszę państwa, panie i panu, o kurczę, jaki drift.
O nie!
I teraz, o kurczę, ale cienia z ciebie, ha, meta.
O nie!
Ja już na mecie, ale słabiak, słabiak.
O! O nie, Jacie! Jak ty dałeś sobie radę? O ty, dobra, słuchaj.
Ty, ale w ogóle mega.
Pierwszy raz w ogóle jadę na takim czymś, naprawdę świetna zabawa w ogóle, normalnie e, na takich łódeczkach można tak driftować po lodzie, że to jest masakra, takiej atrakcji jeszcze nie widziałem i co?
No.
I teraz mi zdradzisz e, ten, ten sekret, gdzie jest ten procesor, gdzie go mogę zdobyć?
Tak, słuchaj, zdradzę ci, bo wiesz co, ten procesor jest dla nas bardzo ważny. Dzięki niemu nasz tutaj zamek może jakoś funkcjonować. Masz tutaj takie skrzydełka nasze, patrz jak pasują.
O, jakie ładne, jakie ładne. I co, gdzie będziemy lecieć, co?
I słuchaj, lecimy w takie miejsce, gdzie po prostu tam takie roboty pilnują, drugi, jest drugi procesor, jest drugi procesor i są roboty, które po prostu ten procesor nam ukradły. E, taki stary procesor właśnie był. I słuchaj, jak ten procesor zdobędziemy, to wtedy będziesz mógł stąd się, stąd się normalnie wydostać. Chodź tutaj, ląduj tutaj koło mnie, o.
Ups, ups, nie doleciałem tam, czekaj. Już, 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 już jestem blisko, już jestem... O kurczę, przeleciałem, czekaj, okej. I uwaga, znowu przeleciałem, ja nie umiem latać na tych skrzydełkach.
Dobra.
Dobra, jestem.
No nie umiesz, bo dopiero pierwszy raz masz takie skrzydełka, to ci się nie dziwię, że nie umiesz latać na nich. I słuchaj, tam, widzisz tam, tak, tam jest za zamek dmuchany.
Dobra, gdzie to jest? Gdzie ten procesor? Ja muszę szybko odzyskać go i...
Widzisz ten zamek?
No wid... A tam, tak, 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 widzę tam zamek, no.
No to słuchaj, to właśnie w tym zamku masz tutaj, jest e, ten procesor i musimy go po prostu zdobyć dzięki temu, tylko musi, i dzięki temu odbudujesz ten zamek i zostaniesz wypuszczony i będziesz się temu bawić do końca życia. To słuchaj, na tych ziomeczków i normalnie po procesor, gotowy?
Super. Dobra, także uwaga, trzy, dwa, jeden, ruszamy. Woohoo! Chodź tutaj, ziomeczku, załatwimy cię. O, ty kurczę, ledzie, oddawaj procesor, który ukradliście, oddawaj procesor.
Właśnie!
I my, kurczę, jesteśmy nieustraszeni z moim przyjacielem Balonem i kurczę, nic nam nie jest straszne, nie macie z nami szans.
Tak.
Dobra, lecimy szybko do, do zamku, co?
Ja cię! Jaki ty jesteś silny!
Jestem bardzo silny, słuchaj, bo bardzo mi zależy, żeby uwolnić mojego przyjaciela, a tam widzę więcej tych robocików, kurczę.
Tak, szybko.
Musimy tutaj jakoś podstępem normalnie uzyskać właśnie dostęp. O, już do mnie leci, już do mnie leci. Kurczę, muszę to nagrać, muszę to nagrać, słuchajcie, kamera, kamera, szybko.
O, ty! Nagrywaj!
Patrzcie ludzie, wjeżdżamy tutaj normalnie w tych robocików. Bęk! I co teraz, kurczę, myślisz, że jesteś dobry? Ze mną nie macie szans. GPlay jest nieustraszony, kurczę, i idzie uwolnić nubka.
Właśnie!
Potrzebujemy procesora. O kurczę, mocni są, mocni są.
Ja cię!
Ja chyba zwiewam, ja chyba, ja chyba zwiewam.
Tak, ale zwiewaj, zwiewaj! Zwiewaj szybko do zamku, do zamku dmuchanego!
Dobra, idę, idę po procesor. Idę po procesor, szybko, szybko.
Idź, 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 ja tutaj odciągnę!
Jest, widzę tutaj skrzynkę, na pewno tutaj to jest. Na pewno. Jest! Procesor zamku dmuchanego. Mamy to. Gdzie jeszcze ten ostatni gdzieś tu był, słuchaj. Dobra, mamy to, kurczę, tak ciężko to było zdobyć.
Czekaj, tutaj był.
To oni byli właśnie tymi złodziejami, którzy wam ukradli to?
Tak, słuchaj, to oni są tymi złodziejami, to są właśnie roboty takie zaprogramowane. One po prostu nienawidzą po prostu naszego zamku dmuchanego, rozumiesz to? Jak można nie lubić zamku dmuchanych? Co to są za ludzie w ogóle, co?
Zamki dmuchane są mega, a wy widzowie napiszcie, czy lubicie zamki dmuchane w komentarzu. Dobra, to co, lecimy do waszego szefa, przekazać mu po prostu teraz y, ten procesor, żeby tam wszystko y, znowu aktywował, te wszystkie zamki.
Tak! Tak!
Dobra, no to dawaj, lecimy, jest, jesteśmy już blisko.
Dokładnie! To leć, leć za mną w takim razie.
Dobra, lecę, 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 już się nie mogę doczekać, kurczę, mam nadzieję, że jak mu dam procesor, to normalnie, to może ja też szybko tutaj wejdę, co?
O!
Żeby nie było, że zwiałem z więzienia, co? Czy nie?
O, Słuchaj, to jest dobry pomysł. Ty to weź tutaj i ja powiem, że tutaj byłeś cały czas i my ci pomogliśmy.
Że go wołam. Powiedz, że go wołam, powiedz, że go wołam po prostu.
Dobra, okej. Dobra, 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 okej.
Okej, ja sobie tu poskaczę na trampolinach. Normalnie uwielbiam skakać na trampolinach, ty, ale w tych skrzydełkach coś się za bardzo nie da skakać. Ty, w ogóle zapomniał, żebym mu oddał skrzydła, może zapomni i sobie wezmę normalnie przecież w przedszkolu, to kurczę, ka- będzie mi każdy zazdrościł takich yy, skrzydełek, będę mógł latać wszędzie. Dobra, gdzie jest ten cwaniak, słuchajcie? Yy, ten, ten szefuncio niby cały. Zaraz tutaj lukniemy, zobaczymy.
O, yy, wołałeś mnie podobno, tak?
O! Tak. Yy, szefie, ogólnie wypuść mnie, wypuść mnie, mam do ciebie sprawę, musisz mi zaufać, musisz mi zaufać. Słuchaj, mam procesor, mam procesor, który, kurczę, zaginął, widzisz?
Jaką sprawę? <gasps> To?
No.
Ja cię! Tylko, tylko, tylko ty, tylko ty go mogłeś chyba zdobyć, bo jesteś, ja cię, jesteś normalnym człowiekiem. To chodź, chodź za mną, słuchaj.
Teraz, słuchaj, będziesz mógł wszystko wznowić, yy, naprawić i zamki dmuchane znowu będą, słuchaj, wspaniale funkcjonować.
Tak.
Mam nadzieję, że teraz już się nie obrazisz na mnie i wypuścicie mojego przyjaciela Nubka i, kurczę, będziemy mogli w spokoju wrócić do domu, nie?
Tak. Oczywiście. Teraz, słuchaj, ci powiem tak. Nawet y, możesz wrócić do domu, kiedy tylko chcesz, ale możesz też tutaj z Nubkiem na jakiś czas zostać i słuchaj, nakręćcie z tego film dokumentalny normalnie na YouTube i już sobie ci będziesz milion subskrypcji, tak i w ogóle.
O! Super! Super pomysł, kurczę, już i tak to będzie the best, najlepszy filmik na świecie, jaki, kurczę, mogłem sobie wymarzyć. Słuchaj, to co, to co, pójdziesz po niego, pójdziesz go wypuścić, proszę?
Tak, tak, idę po niego, a...
A, a ja idę już sobie poskakać, ja pójdę tam na tą ogromną trampolinę już wszystko opowiedzieć i czekam, okej?
Dobra, okej.
Dobra, to ja lecę, słuchajcie, ja nie mogę, normalnie szefuncia przekonałem i normalnie załapał normalnie tą całą e, zasadzkę z tym procesorem, dałem mu ten procek, także wszystko w porządku. Teraz czekamy na Nubka, ja tutaj już u- ustawiam kamerę, słuchajcie, i skaczemy. Widzowie, super sprawa, jesteśmy normalnie w parku, w ogromnym, ogromnym zamku dmuchanym. O, Nubek, Nubek, już jesteś w- wypuszczony, słuchaj, ja tu filmik właśnie nagrywam.
O, jestem, tak, słuchaj.
Słuchaj, tyle miałem tu przygód, co, coś ty żeś odwalił tutaj, że, że słuchaj, oni cię zamknęli w więzieniu, co?
No, no. No wiesz co, po prostu przyszłem, patrzę i taki normalnie zamek dmuchany, jakiś przycisk, nie przyciskać, czy tam nie dotykać, a ja od razu przycisnąłem sobie i nagle bum.
Ty kurczę, pewnie był przycisk autodestrukcji, Nubek, a ty to odpaliłeś i po prostu zniszczyłeś im cały zamek. Jo, ty, jak ty tak, jak, jak ty tak wysoko skoczyłeś?
Woo! No, patrz, patrz, robisz tak, tak, y, wiesz, tak na, skradasz się i nagle puszczasz i woo, i do góry.
Ja też tak chcę. O kurczę, czekaj, skradasz się, skradasz się i nagle, ej kurczę, mi to coś nie działa, kurde. Ej, to nie fair, Nubek, ty, ty, ty umiesz tak wysoko, a ja to nie umiem.
Spróbuj jeszcze, no.
No, nie wiem.
Spróbuj jeszcze raz, słuchaj, na pewno sobie dasz radę, słuchaj. To trzeba długich lat ćwiczeń, ja tutaj normalnie byłem, ja wiesz jak ćwiczyłem, ja to wszystko znalazłem w tajemniczej książce, słuchaj, wiesz?
No, ja tego, słuchaj, nie wiem, ale w ogóle mam to na filmiku. Nagrywamy dzisiaj najlepszy filmik ever na świecie, słuchaj, z tego parku. Chodź, idziemy na, na kolejne atrakcje. Wiesz, w ogóle tu jest taki fajny tor. Na takich łódeczkach musiałem się ścigać takim małym balonem w ogóle w naszym wieku, chłopaczek. No powiem ci, że, że super. Chodź, pozwiedzamy, słuchaj, ponagrywamy filmiki, będzie super dzień, lecimy.